Dzisiaj zajmiemy się hałasem działań krótkoterminowych, konsekwencjami dla każdego z nas i sposobami walki z nim. Znalezienie w mieście miejsca bez hałasu nie jest łatwym zadaniem, ale udało się, przynajmniej na chwilę. Hałas jest wszechobecny. Hałas dosłownie nas zżera. Czasem nawet własnych myśli nie słychać. Dlatego postanowiłem, że dziś zajmiemy się hałasem. Postaramy się go poskromić. Czy się uda? Nie wiadomo. To trudny przeciwnik. W ostateczności mam zatyczki do uszu, ale to tymczasowe rozwiązanie. Pojedziemy na spotkanie z ekspertem, który opowie nam, jak walczyć z hałasem. Żeby nie generować więcej hałasu, pojadę hulajnogą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Głośno tutaj.
Nie da się ukryć, miasto tętni życiem.
To prawda. Może znajdziemy jakieś miejsce, gdzie hałas został poskromiony?
Dobry pomysł, znam takie miejsce, proszę za mną.
Proszę prowadzić. To już chyba możemy swobodnie porozmawiać.
Tak, bo mamy tutaj ekran akustyczny. To jeden ze środków ochrony przed hałasem. Szacuje się, że w Polsce około cztery i pół miliona ludzi narażonych jest na długotrwały, szkodliwy poziom hałasu powyżej pięćdziesięciu pięciu decybeli. Dotyczy to przede wszystkim mieszkańców y, dużych miast.
Hałas wpływa na nas, delikatnie mówiąc, niekorzystnie.
Tak, hałas obok zanieczyszczenia powietrza jest jednym z głównych y, czynników powodujących obniżenie jakości życia i zdrowia mieszkańców Europy. Y, powoduje uszkodzenia słuchu, może też powodować choroby układu krążenia, zakłócenia snu, a także trudności w uczeniu się dzieci.
No dobrze, jak z nim w takim razie walczyć?
Przede wszystkim musimy dobrze zaplanować y, przestrzeń, y, oddalać y, tereny mieszkaniowe od głównych tras komunikacyjnych i lotnisk, y, oddzielać tereny przemysłowe i tereny mieszkaniowe. Możemy też stosować ekrany akustyczne przy drogach i liniach kolejowych, możemy obniżać prędkość. Y, wybudowanie ronda obniża hałas w porównaniu ze zwykłym skrzyżowaniem.
Również możemy zaprojektować obszary ciche, tam gdzie ludzie mogą odpocząć od hałasu.
A jaka jest w tym rola Inspekcji Ochrony Środowiska?
Inspekcja Ochrony Środowiska jest jednym z organów, które zajmują się nadzorem nad emisją hałasu w środowisku. W ramach Państwowego Monitoringu Środowiska robimy pomiary, zbieramy pomiary z terenu całej Polski, a także podsumowujemy wyniki strategicznych map hałasu. Również wykonujemy kontrolę zakładów przemysłowych, które mają decyzję o dopuszczalnym poziomie hałasu lub pozwolenie zintegrowane.
A kto jeszcze zajmuje się pomiarami hałasu?
Kontrolami zakładów, które nie mają takich decyzji, zajmują się organy samorządowe.
A pomiary wewnątrz pomieszczeń?
Pomiarami wewnątrz budynków zajmuje się inspekcja sanitarna. Dotyczy to głośnych instalacji lub wyposażenia technicznego budynków.
Z tego co wiem, są ustalone różne normy.
Tak, zgadza się. Dopuszczalne poziomy hałasu są ustalone, żeby chronić tereny mieszkaniowe lub inne tereny bytowania ludności.
A ustalone normy mogą być różne. Od czego to zależy?
Dopuszczalne poziomy hałasu ustala się w zależności od aktualnego zagospodarowania terenu. Na przykład najmniejsze poziomy dźwięku dopuszczalne są ustalone dla terenów uzdrowisk, a najwyższe dla centralnych części miast. Prawo ochrony środowiska wprowadza wskaźniki poziomu hałasu dla pory dnia i dla pory nocy oraz wskaźniki długookresowe, średnioroczne.
Wspomniała Pani o dopuszczalnych poziomach hałasu i pomiarach, ale jak to wygląda w praktyce?
Jeśli chodzi o pomiary, to najlepiej o tym opowie mój kolega z Centralnego Laboratorium Badawczego. Dzisiaj właśnie robi pomiary przy ruchliwej ulicy.
Dziękuję bardzo. W takim razie będę się zbierał i jadę na kolejne spotkanie.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, już mierzymy?
Nie, musimy najpierw ustawić warunki meteorologiczne na odpowiednich wysokościach, czyli na czterech metrach. Następnie musimy skalibrować miernik celem sprawdzenia toru pomiarowego kalibratorem o dużym poziomie dźwięku.
Jakie są przykładowe poziomy hałasu? Wyobraźmy sobie, że jesteśmy teraz w lesie, płynie wolno strumyk i wiatr porusza liśćmi.
Spodziewalibyśmy się poziomu około trzydziestu pięciu decybeli.
Czyli dźwięk bardzo miły dla ucha.
Tak, bardzo miły i przyjemny, który człowiek w nim odpoczywa.
A jak przeniesiemy się do dużego miasta, tętniącego życiem, to na przykład jeżdżące samochody albo kierowcy, którzy się denerwują i trąbią.
Ruch pojazdów, bo teraz jak tutaj jest, to jest siedemdziesiąt pięć decybeli, a trąbienie to jest powyżej osiemdziesięciu.
A gdybyśmy poszli jeszcze poziom wyżej i znaleźli się na budowie i pracowałyby tam młoty pneumatyczne, a do tego ktoś jeszcze rzucił petardę, to jakich poziomów dźwięku moglibyśmy się spodziewać?
Młot pneumatyczny to jest koło stu albo i więcej nawet, a petarda od stu trzydziestu do stu sześćdziesięciu.
No dobrze, a gdzie w tym wszystkim znajduje się granica bólu?
Próg bólu to jest sto trzydzieści decybeli.
A najgłośniejsze miejsce, jakie mogę sobie wyobrazić, to pewnie start promu kosmicznego. Czego tam moglibyśmy się spodziewać?
Taki poziom to jest sto dziewięćdziesiąt decybeli przy takim starcie takiego statku kosmicznego.
Czyli może to już stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia i życia człowieka.
Może.
A jak wygląda taki pomiar?
Realizacja takiego pomiaru polega na ustawieniu mikrofonu na odpowiedniej wysokości dla terenów niezabudowanych na metr pięćdziesiąt, na terenach zabudowanych cztery metry. Następnie badamy warunki meteorologiczne przez cały czas pracy miernika. Badamy też potok samochodów, czyli ile samochodów przejechało i jakiego typu przejechały samochody na danym, e, obszarze.
Jaki jest teraz poziom hałasu, który mierzymy?
Teraz poziom jest siedemdziesiąt osiem decybeli.
To dużo czy mało, jak na środek miasta?
Jak na środek miasta to już jest dużo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A czy jak już zostaną przekroczone dopuszczalne poziomy hałasu, to są z tym związane jakieś konsekwencje?
Tak, w przypadku stwierdzenia przekroczeń dopuszczalnego poziomu hałasu w pierwszej kolejności decyzję o dopuszczalnym poziomie hałasu wydaje organ samorządowy. Może również nałożyć na zakład, który hałasuje, obowiązek ograniczenia hałasu.
A jak już decyzja zostanie wydana, to co dalej?
Gdy zakład posiada decyzję o dopuszczalnym poziomie hałasu, a podczas pomiarów zostaną stwierdzone przekroczenia warunków tej decyzji, Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska nakłada karę na zakład.
A co z zakłócaniem ciszy nocnej? Bardzo mnie to interesuje, bo mam niestety uciążliwych sąsiadów.
W przypadku niewłaściwego, głośnego zachowywania się klientów lokali gastronomicznych, zakłócania ciszy nocnej czy dyskotek na zewnątrz budynków zastosowanie mają przepisy kodeksu wykroczeń. Pomocna w takich sytuacjach może być Straż Miejska, która na skutek podjętych interwencji może wystawić mandat.
To bardzo ważne informacje. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ja szanuję sąsiadów i nie zakłócam ciszy nocnej. Staram się także zmniejszyć emisję hałasu, a Inspekcja Ochrony Środowiska robi to w skali makro. Każdy z nas może coś zrobić. Możemy jeździć na przykład komunikacją miejską, rowerami albo hulajnogą.